Witamy w ostatnich już wiadomościach futbolowych Ligi Szóstek. Witamy z Ligi C1. Jesteśmy po rozegranych wszystkich spotkaniach. Zakończenie sezonu to sportowe za nami. Na pierwszym miejscu Denico Design. Na początek może też do uzupełnienia omówimy sobie na początek wyniki minionego tygodnia, a później przedstawimy szóstkę tygodnia, a na samym końcu podsumujemy cały sezon. Tak jak wspomniałem, Denico Design wygrywa tą ligę. No i w ostatnim meczu też kanonada, można powiedzieć, tej drużyny, no bo wygrali 7-2 wysoko, no i pewnie.
Tak, no Denico Design było już mistrzem po poprzedniej kolejce. Teraz tylko udanie zakończyło sezon w meczem z Pastuchami, wygrana 7-2. Dla Pastuchów to jakiejś wielkiej konsekwencji nie miało ta porażka, co prawda. Gdyby tutaj udało się zdobyć powiedzmy 3 punkty, no to byłoby w zasięgu czwarte miejsce, natomiast i tak Pastuchy skończyły na 7.
Można było wyżej awansować.
lokacie, a więc w górnej części tabeli. Natomiast to, co najważniejsze w tej lidze, działo się w poniedziałek, wtorek. Wtedy to w poniedziałek Delta Skład pokonała FC Postaremu 7-4 i wydostała się ze strefy spadkowej. Tym samym postawiła pod ścianą Nuevo Desperados i Inter Kraków. Inter Kraków spadł do strefy spadkowej. No a grał z Zilem, który walczył o wicemistrzostwo i nie mógł sobie pozwolić na stratę punktów. Tym bardziej, że w rozgrywanym wcześniej spotkaniu ekipa Wino pokonała Husarię 10-1, więc było jasne, że no, skoczyła na miejsce Zilem, więc Zil musiał wygrać z Interem Kraków.
Skoczyła na dwie godziny, półtorej na drugie miejsce.
No, takie rozwiązanie też satysfakcjonowałoby Nuevo Desperados, którzy okazało się, że sami sobie utrzymania nie zapewnili i przegrali z Portą Kraków 3-5. Więc Inter do utrzymania potrzebował punktu, Zil potrzebował do wicemistrzostwa zwycięstwa, więc konflikt interesów był tutaj jak widoczny gołym okiem. No, ostatecznie Zil nie zawiódł, wygrał 3-0, zdegradował tym samym Inter Kraków, no a Zil został wicemistrzem Ligi C1. Na trzecim miejscu skończyła sezon ekipa Wino.
Dokładnie. A w ostatnim meczu tego tygodnia Valposiano wygrało z RK Słów do 7-4.
Tak, dzięki temu zwycięstwu przesunęło się na czwartą lokatę tabeli. To jest charakterystyczne dla Ligi C1, że czwarte miejsce i strefę spadkową dzieliły tylko 4 oczka, więc no bardzo spłaszczona ta można powiedzieć środkowa część tabeli.
Zobaczmy na szóstkę tygodnia i po szóstce tygodnia podsumujemy rozgrywki w lidze C1.
Tak więc przed nami podsumowanie. Ta strefa medalowa, można było się spodziewać, że tak będzie wyglądać. Pytanie tylko było, czy Zil będzie miał drugie miejsce, czy ekipa Wino to drugie miejsce, bo Deniko jednak chyba poza zasięgiem i też z perspektywy całego sezonu to się potwierdziło.
Tak, no, to były zespoły, które Deniko, Zil, Ekipa Wino, które były wymieniane wśród faworytów. Jeszcze w tym gronie był Inter, ale to sobie będziemy mówić niespodziewanie przy okazji dolnej części tabeli. Więc nie jest to zaskoczenie, że Deniko zostało mistrzem. To medal Zilu też nie, bo ten zespół od kilku już sezonów notował, powiedzmy, zwyżkę formy od tego spadku z Ligi B. No to Zil jednak prezentował się z sezonu na sezon coraz korzystniej. W poprzednim sezonie niewiele brakło do medalu.
Przepraszam, z sezonu na sezon coraz lepszy sezon był.
Coraz lepszy sezon, parafrazując klasyka. Natomiast no, udało się wreszcie bez jakichś poważniejszych wpadek, bez takich konsekwencji. Te wpadki nie miały.
I przede wszystkim też koncentracja do samego końca, bo wiemy, że w zeszłym sezonie przegrali to medal tak naprawdę na samym końcu rozgrywek.
Tak, koncentracja. Tak, natomiast zdarzyła się wpadka z Deltą Skład, natomiast wtedy już mieli o tyle komfortową sytuację, że ta przewaga nad ekipą Wina była no, większa niż jedno spotkanie i ekipa Wino zbliżyła się na jeden punkt, ale dalej mieli wszystko w swoich nogach.
I dalej wszystko było w ich nogach.
W poprzednim sezonie musieli liczyć na potknięcie rywali, to się nie stało.
Dokładnie.
Czwarte miejsce Valposiano, myślę, że to jest pozytywne zaskoczenie. Bilans może spotkań nie jest jakiś nadzwyczajny, bo to jest 6 zwycięstw, remis i 6 porażek, a więc teoretycznie w innych ligach zespół uplasowałby się dziś pewnie w okolicy środka stawki, natomiast biorąc pod uwagę fakt, że Valposiano miał początek sezonu nieudany, długi czas było w strefie spadkowej, no to jednak czwarta lokata na koniec rozgrywek to jest na pewno wynik godny uwagi. Tyle samo punktów miało RKS Hufdu. Hufdu trochę inaczej rozkłada się bilans spotkań, bo 5 zwycięstw, 4 remisy i 4 porażki.
Te remisy tutaj zaważyły.
I te remisy zaważyły też o porażka właśnie w ostatnim meczu z Valposiano, że tej czwartej lokaty nie ma, no ale jak na Beniaminka piąte miejsce myślę, że nie jest złe. No i potem mamy kolejne zespoły Husaria, Pastuchy. To są zespoły, które no, nad dolną częścią tabeli miały punkt przewagi. Husaria w pewnym momencie wydawało się, że nawet powalczy o medale, notowała serię zwycięstw, ale potem znowu przyszło załamanie formy i ostatecznie szósta lokata. Pastuchy długi czas, podobnie jak Valposiano, w strefie spadkowej.
Dokładnie.
Potem można powiedzieć, że w pojedynkę Marek Sekuła ten zespół wyciągnął, tak, Kruszeców w pojedynkę wyciągnął ten zespół do górnej części tabeli.
No, król strzelców.
No a dolna część tabeli, no to tak jak mówiliśmy, tylko punkt straty do siódmego miejsca miała Delta Skład, tyle samo punktów 16 FC po staremu. Delta Skład też długi czas wydawało się, że będzie bardzo ciężko tej drużynie się utrzymać. Cały czas praktycznie na dole tabeli.
No ale ostatecznie mimo problemów kadrowych udało się w pewnym momencie ten skład ustabilizować, no i nawet awansować na 8. lokatę. FC po staremu myślę, że też musi ten sezon oceniać jednak pozytywnie. Wiemy, że to jest nowy twór powstały w miejsce C Kraków, które no jednak poprzednie rozgrywki miało nieudane, zdecydowanie rozczarowało. Teraz FC po staremu zaprezentowało się lepiej. Mały minus przy Nuevo Desperados. Co prawda udało się utrzymać, ale jednak chyba przyzwyczaili do nieco lepszej gry i do tego, że punktują bardziej regularnie. Na 11. miejsce no to jest już duży minus.
To jedno z rozczarowań w ogóle całej Ligi FLS.
Tak, w ogóle całej Ligi FLS zespół, który no już kiedyś zdobywał brązowy medal w Lidze C, w poprzednim sezonie też był w czołówce, no i miał być przełomowy, pojawił się sponsor, nowe stroje, nowi zawodnicy też, bo to też trzeba powiedzieć, że zespół teoretycznie się wzmocnił, natomiast w praktyce wyszło to tak, że zespół zanotował spory regres, no i spadł do Ligi D.
Ten sezon miał być przełomowy. Nowe stroje. Porta Kraków i UBS na 12 i na 13 miejscu. No UBS wywalczył awans, prawda, w poprzednim sezonie. No ale jak widać te progi Ligi C ciutkę za wysoko. A na ostatnim miejscu Los Pivones, no i to już spore zaskoczenie. Co ciekawe, ta drużyna bardzo dobrze rozgrywała spotkania z czołówką tabeli. No oczywiście przegrane, natomiast te mecze wszystkie były na styku. Natomiast pozostałe spotkania to już praktycznie oddawał bez walki.
No można powiedzieć, że ta forma, która przyszła w pewnym momencie sezonu, przyszła w złym okresie, bo właśnie na mecze z tymi najlepszymi zespołami, no i z tymi najlepszymi zespołami Pivones walczyli, no ale przegrywali. No a wcześniej też zawalili sobie kilka spotkań w końcu sezonu również, chociażby porażka z UBS-em 3-0, tam też w pewnych spotkaniach brak bramkarza, to na pewno też miało wpływ na nie najlepsze wyniki zespołu. No i zespół wylądował w Lidze D, myślę, że tam jednak się odbuduje. UBS wraca też do Ligi D. No, poprzedni sezon miał udany. Okazuje się, że ponowna przygoda z Ligą C znów niestety dla tego zespołu nieudana. No a Porta Kraków no, punktowała zbyt rzadko, żeby się utrzymać. Kilka spotkań wygrała, 4 konkretnie, no ale to było za mało, żeby zachować ligowy byt. Do tego zabrakło no, 2 punktów tak naprawdę.
Zgadza się. Więc tak wygląda tabela na końcówce już sezonu wiosny 2015. To wszystko w tym programie. Do zobaczenia za kilka miesięcy.